Siemanko, z tej strony Matizanin, a to jest drugi odcinek na kanale. E, robimy kontynuację z pierwszego odcinka. E, jeśli tego nie oglądaliście, tego pierwszego, no to od razu mówię, że to jest chowany.
What was that?
Chowany autami.
Watch out, babes.
Dokładnie.
You're gonna cause a traffic accident looking
E, no to zaraz będziemy... Z... Do... Tak, doszła nowa osoba? Dobra, no to doszła nowa osoba. Będziemy grać we czwórkę dzisiaj. Tylko ja tej czwartej osoby nie słyszę. Ale dobra. To panowie. O ty! No, no bo ja chciałem do garażu wjechać, typie. E, tak, dokładnie, w ostatniej sekundzie. Kiedy mieliśmy już kończyć. Czy w zasadzie kiedy ja miałem kończyć. Odcinek to... A, no tak. Nie, przecież jak oglądali poprzedni odcinek, tam wiesz. Bo zabiją mnie, zabiją mnie. A jednak mnie nie zabili. No nie, dobra, zabili mnie. Okej, no to... Lecimy, nie? Dobra, ja, ja zmienię auto na jakieś randomowe. E, grzan. Tak, dokładnie. Ale nie, a, sorry. Czekaj, dobra, no, no, no. Czekaj, ja opuszczam SecuroServ. Bierzemy ustawienia, wyłączamy mapę oczywiście. Powiedzcie yy, Vladiemu, żeby... A nie, to nie ten, przecież mówiłem. Chowańca gramy. Kontynu- kontynuacja chowanego. No tak wcześniej gadałem o tych y, radarach, ale teraz nie. O ty chamie, o ty chamie.
Uh, listen, uh, Tony Prince again? The Tony Prince? <laughs> You know me.
Dobra, zabiją mnie. No zaczekaj jeszcze, niech mnie zabiją i lecimy chowańca. Jezus, automatycznie, typie. Każdego ja też dostałem. Dobra, lecę do swojego garażu. Yy, chociaż nie, po co? A nie, no tak. Ty teraz się przecież chowasz. No chyba, że ja. No ty się chowasz. No, przecież mówiłem! Jezus. Jak nagrywamy, no to wyłącz tam na YouTubie, tak? Jak coś co oglądasz, bo nic nie kojarzysz w ogóle. Przecież ci drugi raz przecież mówimy.
Ja też, zaczekaj, ja też sobie wezmę auto. A, Nikolas jeszcze nie ma. To powiedzcie Nikosowi, o co chodzi, nie? I tak dalej, takie rzeczy. Ja sobie biorę moje autko. Dobra, e, możemy zaczynać. Nie! Mnie, mnie nie szukamy teraz. Dobra. E, jakby to to jedna podpowiedź auta. Taką... Nie, dobra. E, wywal go po prostu, nie wiem, z imprezy i tutaj. Głosujemy za wyrzuceniem niego po prostu, bo to... Online. Nie, wyrzućcie, wyrzuć go z imprezy. Tak to... A, jest, dobra, to ja go zaraz wyrzucę. E, gracze i głosujemy za wyrzuceniem. Zaczekaj. Ej, głosujemy za wyrzuceniem Nikolasa. Zaczekaj, głosujemy za wyrzuceniem Nikolasa, bo żeby po prostu wyszedł z sesji, jak on... Ale ja nie mogę. Sam nie mogę. Dopóki wy też nie zagłosujecie, ja nie mogę sam go wywalić. Dobra. No właśnie mnie też. Na szczęście ja go nie słyszałem, to nie będzie tego na YouTubie.
Yeah, I work with Scott.
Nie, jakie auto? Czy jakby taki ciemnozielony? Aha, no, no, dobra. No to akurat skończymy odcinek, nie? Bo tam około piętnaście po prostu. Ale czy sportowe auto, czy niesportowe auto? Nie, nie wiem, jak wygląda sedan, nie interesuję się jakoś bardzo tym. Podpowiedź, gdzie ty jesteś? Jedna podpowiedź. Ogólnie są w grze dwie podpowiedzi. Tak dla graczy.
Nie. Dobra. Helikopter? Mogłeś powiedzieć południe Los Santos po prostu.
You stink at driving! Watch out! No, I'm moving the bike.
Ja lecę na lotnisko, a ty, a ty gdzieś wokół. Ej, ja chyba wiem... Ja właśnie... Ej, on możliwe właśnie jest po... On właśnie możliwe, że jest u góry. No... No właśnie możliwe, no, no możliwe. O, siema. No. Później tak, patrzę na samochody różne, nie? Nie. Dobra, ja, ja jedę na sam róg po prostu Los Santos, ja jeżdżę po... Będę jeździł zaraz po obrębach Los Santos.
O! Góry, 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 góry. Jestem na obrzeżach Los Santos. Dobra, le lecę po prostu na obrzeżach, bo to... Inaczej to pewnie ma bardzo sensu. Jak on gdzieś jest na bank na obrzeżach, nie wiem do końca gdzie, ale na bank jest gdzieś na obrzeżach, musi być. Bo jak w centrum go nie ma, to... Co? Ale ja nie, ja nie mam minimapki włączonej. Co? Nie. Chcesz, to zobaczysz później na odcinku tam. No. Dobra, nie wszystko będzie na filmie. Nie, normalnie można. Na playu normalnie można. Nie, Patryk, jadę do ciebie mniej więcej. Jad, jadę do ciebie. Ty gdzie jesteś? Dobra. Gdzieś tam możesz być. O! Jestem chyba przy tym moście. Tak. Nie, to nie wiem, nie wiem, czy to jest most, ale... Maze Bank? Ten zielony, te, ten zielony bank. Ten zielony bank taki, wiesz, o który mi chodzi w centrum? Yy, dobra, panowie, ja już muszę kończyć odcinek.
Oh my God!
No, a więc, no, Marcel wygrał. A więc Marcel wygrał. Dobra. Nara, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Dobra. Narka.